Dzień dobry Państwu, Tomasz Jankowski, Wbrew Cenzurze, wraz ze mną Mateusz Piskorski.
Dzień dobry Państwu.
I zapraszam Państwa do obejrzenia dzisiejszego Na Zdrowy Rozum, które znowu będzie w takim specjalnym formacie, w formacie rozmowy z gościem z zewnątrz. Ale zanim Państwu powiem, o czym będziemy rozmawiać, to zapraszam oczywiście do polubienia nas w innych mediach społecznościowych. Jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na TikToku, jesteśmy także na X, czyli dawnym Twitterze i również na Telegramie. A dzisiaj będziemy rozmawiać z człowiekiem bardzo popularnym, człowiekiem, który jest znanym przecież artystą, a który spotyka się z właściwie niezrozumiałą nienawiścią establishmentu, tych tak zwanych środków masowego przekazu, tylko dlatego, że jest rosyjskiego pochodzenia, tylko dlatego, że potrafi jechać do Rosji i akurat wtedy nie atakuje władz Federacji Rosyjskiej. Mówimy oczywiście o Iwanie Komarenko, znanym na pewno widzom, czy starszym, czy młodszym, który zgodził się z nami na ten temat porozmawiać. Natomiast no właśnie, zacznijmy sobie od takiego wstępu tytułowego. Czy Rosjanin może być Polakiem? I ja może tak dopytam jeszcze, czy Rosjanin, żeby móc czuć się Polakiem, to musi mówić to samo, co establishment w swoich środkach ogłupiania ludzi.
Niezależnie od pochodzenia, proszę Państwa, obywatel polski ma prawo do mówienia, myślenia i twierdzenia tego, co uważa za słuszne. Wyrośliśmy już z czasów etnocentryzmu, kiedy to obywatele nasi polscy byli różnicowani z uwagi na swoje pochodzenie. Były takie postulaty, na przykład w okresie międzywojennym, ale no, na szczęście teraz nikt ich przynajmniej oficjalnie nie głosi. Ale wydaje się, że faktycznie, proszę Państwa, i o to będziemy pytać pana Iwana Komarenko, wydaje się rzeczywiście, że ludzie o określonym, w tej chwili o określonym pochodzeniu są w Polsce piętnowani, nie instytucjonalnie, na szczęście nie dyskryminowani instytucjonalnie, to podkreślmy, jeszcze, ale piętnowani, czyli poddawani takiemu okrutnemu czasami naciskowi, który jest gorszy od politycznego nacisku, bo naciskowi, terrorowi poprawności politycznej tej społecznej, wykreowanej sztucznie.
No i to wiesz, jeszcze ta machina się nakręca, bo się też próbuje nas przekonać, że my musimy być tymi rusofobami, że to jest niby rzekomo w naszym...
Że to jest nieodłączna część polskości, prawda?
Tak.
To znów kłania się i Roman Dmowski na przykład, który mówił o tym, że no, moglibyśmy sparafrazować, że bardziej niż kochają Polskę, nienawidzą Rosjan, nawet tych Rosjan, Którzy są z pochodzenia Rosjanami, a tak naprawdę obywatelami polskimi, obywatelami od wielu, wielu lat naszego państwa, mieszkającymi wśród nas, zasłużonymi właśnie.
I nawet zasłużonymi dla polskiej kultury.
Otóż to. Ale popatrzmy.
Zapraszam Państwa na rozmowę z Iwanem Komarenko. Witamy serdecznie na Wbrew Cenzurze.
Dzień dobry wszystkim, dzień dobry.
I cóż, zaczniemy sobie może od takich dawnych czasów, bo Panie Iwanie, mnie cały czas zastanawia, dlaczego ta rusofobia jest przypisywana Polakom jako coś, co rzekomo wysysamy z mlekiem matki. A przecież choćby, nie wiem, lata 90., kiedy Polacy i Rosjanie się po prostu spotykali, rozmawiali, choćby na bazarach, to wydaje mi się, że tego raczej takiego, przynajmniej na tym poziomie społecznym, tej takiej nieufności nie było, ale no, to jest to, co mi się wydaje. A ja mam do Pana pytanie, jak Pan wspomina tamte lata, no jako, prawda, jeszcze młodszy człowiek właśnie tutaj w Polsce, jako ta osoba z tym piętnem rosyjskiego pochodzenia.
Generalnie ja przez 30 lat, bo tyle mieszkam w Polsce, ja się nie odczuwałem żadnej rusofobii, tym bardziej, że ja bardzo się spolonizowałem. Ja jestem po studiach filologii języka polskiego. Ja 20 lat pracuję na scenie, czyli mówię o swojej karierze, prawda, więc zagrałem ponad 3000 koncertów, nie tylko w Polsce, ale i za granicą dla Polonii. Stany Zjednoczone, Kanada, Niemcy, Włochy, Wielka Brytania, Irlandia, wszędzie tam gram dla Polaków, więc no, trudno mi mówić o jakiejś tam rusofobii. Generalnie, tym bardziej, że ja śpiewam po polsku, więc ja jestem generalnie, jeśli na przykład niektórzy dziennikarze, <laughs> nie niektórzy, większość, ja mówię o tych właśnie dziennikarzach, którzy pochodzą z tych wszystkich komercyjnych redakcji mainstreamowych, no to nagle ja dla nich w ciągu ostatnich 2 lat, czyli od początku tej wojny, stałem się rosyjskim piosenkarzem. <laughs> To bardzo ciekawe, bo dlatego, że w moim repertuarze piosenki są w 99% w języku polskim, więc nie wiem, skąd to się wzięło takie, że ja jestem rosyjskim piosenkarzem. Mnie w Rosji nikt nie zna generalnie. Ja nie jestem znany w Rosji, ja jestem znany w Polsce, bo ja jestem polskim piosenkarzem. Zrobiłem karierę w Polsce, bo w Polsce mieszkam od 33 lat, więc jakby, no moim zdaniem to jest wszystko kwestia polityki, nie jakby stosunków międzyludzkich, prawda? Bo tak pan zada takie pytanie, skąd właśnie ta rusofobia, prawda? Moim zdaniem po prostu to jest wszystko polityka, czyli ludzie, do których jakby należą sfery władzy, są w stanie tak manipulować ludźmi, że ci ludzie w sposób taki ogłupiały zaczynają w to wierzyć. No ja nie jestem dzieckiem, <laughs> mam ponad 50 lat, więc nauczyłem się jakoś tam, nie wiem, przyglądać się życiu, analizować życie, szczególnie, że naprawdę przeszedłem przez ostatnie kilka lat porządną szkołę, więc, że tak powiem, otworzył się we mnie szósty zmysł czy siódmy zmysł i widzę o wiele więcej niż przed 2020 rokiem. Więc
Właśnie o to chcę zapytać, wie pan, bo też mówimy jednak o tym w odpowiednim kontekście. Znaczy pan stał się ofiarą hejtu, pan stał się ofiarą takich... Ja sprawdzałem trochę te publikacje na temat pańskiego nazwiska i jakby taką wściekłość tego mainstreamu wywołuje to, że pan potrafi pojechać do Rosji i pokazać coś zupełnie innego niż te media by chciały. I nagle właśnie pan się staje tym strasznym rosyjskim piosenkarzem, który bezczelnie jeszcze pokazuje, jak wygląda życie w Rosji, zamiast iść z prądem tych głównych establishmentowych tez, które próbują nam pokazać Rosję i Rosjan jako w ogóle dziki kraj, dzikich ludzi i tak dalej.
słusznie, przede wszystkim ja jestem artystą niezależnym, a i od tego trzeba zacząć. Ja zawsze byłem artystą niezależnym i po dziś dzień nim zostaję, więc nikt mi nie pisze scenariuszów i nie pisze żadnych, nie czytam to z kartki, co mam powiedzieć do kamery. Bardziej, że od kiedy przestałem być gościem, chociażby nawet TVN-u, bo jak brałem udział w Tańcu z Gwiazdami, ja odniosłem tam sukces, drugie miejsce, to zapraszali mnie bardzo, bardzo często. Później władza się zmieniła, się zmieniły gusta, a dziennikarze, ja wtedy też nie ukrywam, zagłosowałem na prezydenta pana Andrzeja Dudę, więc pewnie dziennikarze byli z przeciwnej partii, dlatego się wściekli na mnie, przestali mnie zapraszać, ale ja wtedy byłem niezależny i nadal pozostaję niezależnym. A dziwi mnie to, że wyjeżdżając do mamy, właśnie do mamy podkreślam, nie do Putina, <laughs> bo oni tak jakoś sobie <laughs> wszyscy mówią, że ja wyjeżdżam do Putina na Kreml, nie na herbatkę. Głupota totalna. Więc każdy mój post, komentarz, nie komentarz, post na Instagramie albo na Facebooku <laughs> interpretują to jako straszna, nie wiem, propagandę. Jeśli na przykład siedzę z mamą i piję kawę, no to zachwalam Rosję w ogóle. Albo na przykład leżę w łóżku z kotką, z Aliską, no to znowu propaganda prorosyjska, nie wiem. No przecież to jest takie absurdalne, to jest obsesja w ogóle, to jest choroba. Ja to nazywam chorobą. No, trzeba odróżnić rzeczy zwykłe, nie wiem, związane z życiem, prawda, nie wiem, rodzinnym i tak dalej, z polityką. To co ja mam wspólnego z tą polityką?
A może, panie Iwanie, no a może właśnie to jest ta pana wina, której nie mogą panu przebaczyć, że pan powinien pojechać i powiedzieć, że Putin to jest diabeł, że Rosja jest straszna, że nie da się tam żyć, że właśnie nie ma łóżka, że nie ma kawy, żeby się jej napić, prawda?
Że oni
Może właśnie odwrotnie, może trzeba było tak zrobić, może to jest warunek bycia dobrym Rosjaninem w Polsce.
Wie pan co, ja robię show na scenie, ale w życiu ja jestem prawdziwy. Nie mam zamiaru zakładać maski i odstawiać szopkę w życiu realnym, bo mi to będzie po prostu przeszkadzało. Po co? Mnóstwo artystów mamy na polskiej scenie, którzy nie zdejmują masek, schodzą ze sceny. Ja nie lubię takich artystów, bo dlatego, że artystą trzeba być na scenie, a w życiu trzeba być sobą. Takich ludzi lubią. Umknęła mi myśl taka jedna, okej, może do niej powrócę. Dobra, lecimy dalej. <laughs>
Lecimy dalej. To ja zadam trochę kontrowersyjne pytanie, bo ja wiem, że pan się akurat, jeśli chodzi o wojnę na Ukrainie, to się specjalnie jakoś tam nie wypowiadał, ale czy nie ma pan wrażenia, że to też jest trochę takie narzucająca narracja, że po prostu jako człowiek z rosyjskim pochodzeniem musi pan się wypowiedzieć przeciwko, bo inaczej z automatu jest pan traktowany jako ten, który popiera specjalną operację wojskową i popiera, prawda, te wszystkie mniej lub bardziej prawdziwe zbrodnie, że jakby odpowiada pan za ofiary tej wojny i tak dalej, i tak dalej, że może tutaj też właśnie tego zabrakło, tak? Tym dziennikarzom, którzy chcą panu na siłę powiedzieć, co pan powinien myśleć.
No nie wiedziałem, że aż taki ważny jestem na polskiej scenie, bo z jednej strony mówię, że jestem ruskim piosenkarzem, a z drugiej strony <laughs> jestem aż tak ważny. No nie wyobrażałem sobie i nie wiedziałem o tym, że jestem aż tak ważny i wszyscy dziennikarze w Polsce czekają na <laughs> moją wypowiedź. No cóż, dziękuję bardzo. Wracając jakby do tego właśnie, tej kwestii, którą pan poruszył, która jest bardzo ważna. Przede wszystkim ja się nie angażuję w politykę, bo chcę zostać neutralnym ze względu na to, że ja mam rodzinę zarówno w Rosji, jak i na Ukrainie. I dziennikarze o tym doskonale wiedzą. Doskonale o tym wiedzą. I jest mi bardzo, bardzo przykro, że wiedząc o tym, oni rozpętali taką nagonkę. Podejrzewam, że po pierwsze to jest zemsta za COVID, że ja się dołączyłem się do ruchu Stop NOP, gdzie przewodniczką jest Justyna Socha, i ruch, który powstał przeciwko szczepionkom przymusowym na COVID, a nie antyszczepionkowy ruch, tylko właśnie tym szczepionkom na COVID, podkreślam. A po pierwsze, a po drugie to była zemsta, a po drugie, co ja chciałem powiedzieć po drugie? A po drugie, ja mam rodzinę, tak jak już powiedziałam, na Ukrainie i to jest ciocia moja, czyli siostra mojej mamy. Ja mam całe kuzynostwo. Właśnie dowiedziałem się niedawno, że mój brat Misza, który mieszka na Ukrainie, już został ranny i tak w głowę. I tak naprawdę dziennikarze o tym nie chcą wiedzieć, oni nie chcą tego słyszeć. Tak naprawdę w tym wszystkim to ja jestem największą ofiarą. Niech mi pan wskaże w Polsce na dziennikarza, kto ma rodzinę zarówno, nie wiem, w Rosji i na Ukrainie. Jeden z członków tej rodziny został ranny.
Nie ma takiego człowieka.
Znaczy ja panu powiem z własnego doświadczenia, jako człowiek gdzieś tam mający do czynienia z tymi mediami w Polsce, że one nie mają zielonego pojęcia o tym, jak wygląda sytuacja w Rosji, na Ukrainie. Nie mają też pojęcia właśnie o tym, że mnóstwo jest takich rodzin, które nawzajem się mają czy w Rosji, czy na Ukrainie. I naprawdę ten obraz jest przedstawiany jako jednostronny, natomiast ja pozwolę sobie na taką, może to nie jest okazja, żeby sobie dowcipkować, ale widzi pan, śpiewał pan o tych czarnych oczach, to teraz pan został czarnym ludem, no. Dla tych dziennikarzy. Trochę tak się to...
Czarnym kim?
Jeszcze raz?
Czarnym kim?
Czarnym ludem. To tak właśnie jest nieraz, jest ktoś, kto zostaje tym wrogiem publicznym, prawda? I ktoś, w kogo trzeba rzucać te oskarżenia. Ja mogę po prostu tylko współczuć i życzyć, żeby to się jak najszybciej zakończyło i żeby też pan miał prawo jak najbardziej się tutaj realizować, bo tytuł naszego dzisiejszego programu jest tytułem jak najbardziej ironicznym. Tak, niezależnie od tego, czy ktoś ma rosyjskie korzenie, czy nie, może jak najbardziej być Polakiem i przecież pan jest kimś, kto tworzy polską kulturę, kto ma ogromny wkład. Ja pańskie piosenki pamiętam z mojej przecież młodości, myśmy tańczyli do tego w różnego rodzaju dyskotekach, więc odmawianie teraz panu dlatego, że pan nie wypowiedział jakiegoś poglądu, a nie, że pan <laughs> jakiś konkretny wypowiedział, czyli jeszcze odwrotnie, no jest po prostu podłe i mam nadzieję, że ta nasza dzisiejsza rozmowa choć w jakimś stopniu przyczyni się do tego, żeby ludzie, którzy to panu robią, się po prostu opamiętali.
Dokładnie, tym bardziej, że to nie tylko chodzi o piosenkę Jej Czarne Oczy. Czarne Oczy są najbardziej jakby znaną piosenką, ale ja bardzo dużo zrobiłem jakby poza całym tym takim jakby tą piosenką, którą wszyscy znają. Ja na przykład, nie wiem, wiele razy dziękowałem Janowi Pawłowi II, dzięki któremu jestem w Polsce, bo dzięki niemu jestem w Polsce. W internecie to wszystko można znaleźć. A ja mu dedykowałem piosenkę, tak mówił papież. Później tą samą piosenkę tłumaczyłem na język angielski. Najpierw zaśpiewałem tą piosenkę z dziećmi z domu dziecka, teledysk nagrywała telewizja Trwam. Później tą samą piosenkę przetłumaczyłem na język angielski, pojechałem do RPA i przez cały miesiąc przebywałem w RPA i nagrywałem tą piosenkę z dziećmi z biednych też rodzin. Te dzieci zabrałem do Polski. W 16 roku zaśpiewaliśmy przed Franciszkiem na Światowych Dniach Młodzieży w Polsce, na Błoniach Krakowskich. W ten sposób chciałem się odwdzięczyć Janowi Pawłowi II. Dziennikarze tego kompletnie nie zauważyli. Oni widzieli to, oni wszystko widzieli. Fakt nawet sam parę razy tam napisał, wszystko zapomnieli, wszystko. I teraz jak przyszła nagle wojna, to i ja nie powiedziałem, że Putin jest zbrodniarzem, tylko dlatego, że ja wybrałem pozycję neutralną, bo mam zarówno matkę w Rosji, jak i ciotkę na Ukrainie z kuzynostwem, to oni powiedzieli, że to właśnie oni mnie wrzucili właśnie do takiego przedziału, że skoro jakby nie nazywam Putina zbrodniarzem, to znaczy, że tak jakbym popełnił sam tę zbrodnię, więc nie należy zniszczyć, bo nagonka była tak silna, że ludzie po prostu podchodzili do mnie na ulicy Grozili mi, gróźb karalnych pod moimi postami w Instagramie były setki, setki, setki. Na ulicy ludzie podchodzili do mnie, pluli w twarz, a mówili, jak przychodziłem na przykład na skrzyżowaniu, w swojej dzielnicy, na Ursynowie, mówili, czy ciebie, przepraszam, będę przeklinał teraz, dobrze? Czy ciebie, kurwa, Rusku, jeszcze nie ubili? Albo chuju jeden. I tego było, jeszcze miesiąc temu mi tak powiedzieli, chuju jeden, nie? I tego jest mnóstwo, mnóstwo. Po prostu ludzie rzeczywiście, nie tylko te groźby zmaterializowały się. I ja bardzo często wyjeżdżałem do mamy, bo nie byłem w stanie tego wytrzymać po prostu. I za każdym razem, jak ja wyjeżdżałem do mamy i wrzucałem bardzo takie delikatne zdjęcie, że jestem przy kawie. Chciałem jakoś tak z fanami się połączyć. Dziennikarze bardzo szybko to brali na warsztat i mówili, że pojechałem do Putina, pupilek Putina, sieje propagandę i tak dalej. Więc to koło się nakręcało. Ja w ogóle nie wiedziałem, jak z tego wyskoczyć. Aż w końcu stwierdziłem, że no sorry, no jak ja wrócę w ogóle do kraju, gdzie spędziłem 33 lata, gdzie mam wszystko, mam samochód, mam dom, mam przyjaciół, mam pracę, czyli co, miałbym z tego wszystkiego zrezygnować, gdzie ja pojadę? I jak ja to wszystko załatwię w ogóle? Więc ja wróciłem do Polski, wynająłem kancelarię prawniczą, prawnika i myśmy zaczęliśmy działać, bo nie było innego wyjścia.
Dziękujemy. Dziękujemy też za takie informacje i ja bardzo proszę też naszych widzów, żeby zwracali uwagę na takie przypadki i bardzo proszę też o komentarze, bo myślę, że naszemu dzisiejszemu gościowi przyda się parę słów otuchy. Panie Iwanie, bardzo dziękuję za tą rozmowę. Mam nadzieję, że tego rodzaju przykre sytuacje nie będą się już w Pana życiu powtarzać i mam nadzieję, że nie będzie Pan ustawał w swojej pracy artystycznej, dzięki której ta nasza rzeczywistość jest chociaż trochę bardziej kolorowa. Dziękuję jeszcze raz. Moim i Państwa gościem był Iwan Komarenko, a ja wracam jeszcze do rozmowy z Mateuszem Piskorskim.
Pozdrawiam serdecznie.
Mnie po tej rozmowie zastanawia przede wszystkim to, dlaczego Iwan Komarenko musi się posiłkować prawnikiem, musi się posiłkować taką pomocą, którą aranżuje sam prawda, z własnych środków, a nie podlega jakiejś takiej reakcji nawet czysto politycznej ze strony ludzi, którzy chcieliby, żeby Polska uchodziła za poważne państwo na arenie międzynarodowej, właśnie po to, żeby chronić ten wizerunek. No bo przecież jeżeli dochodzi do takich ataków, jak pan Iwan tutaj przedstawiał, na obywateli ze względu na ich pochodzenie, no to to kompromituje państwo na arenie międzynarodowej. A może wręcz właśnie ktoś chce, żeby on był tak traktowany, tak?
No ale Tomek, jeśli na poziomie, proszę Państwa, naszego parlamentu, przedstawiciele największych sił politycznych, może nie wszystkich, ale największych sił politycznych, całkiem niedawno, już w tej nowej, aktualnej kadencji, Używają przymiotnika ruskie i ruski z taką pogardą, z nienawiścią w głosie, to to oznacza, że to, co oni tak w poprawnej nowomowie anglojęzycznej określili mianem hate speech, to już jest oficjalny język polskiej polityki. I jeśli, proszę Państwa, takie bałwany, takich nazwę, w polskim Sejmie posługują się takim językiem, to dają przyzwolenie marginesowi społecznemu na posługiwanie się językiem jeszcze brutalniejszym, zupełnie bezkarnym. Ale ja mam w związku z tym apel do wszystkich, którzy pana Iwana obejrzeli, nas oglądają, reagujcie. Skoro jest ta presja społeczna jakby w tą stronę politycznie poprawną, to wy brońcie, brońcie za każdym razem, jak tylko słyszycie ten język nienawiści, prawdziwy język nienawiści, którego również pan Iwan padał ofiarą, reagujcie na wszystkie możliwe sposoby, reagujcie prawnie, reagujcie publicznym piętnowaniem tych przypadków, bo to od nas tak naprawdę zależy. Mówiłeś, Tomek, o dobrym wizerunku państwa polskiego. Dużo o dobry wizerunek państwa, między nami mówiąc, to już trudno po tym, co to państwo robi w ciągu ostatnich wielu lat.
No, nigdy nie jest za późno.
Ale dbajmy o dobry wizerunek narodu polskiego, nas jako Polaków. Nieważne jakiego pochodzenia etnicznego, ale Polaków, którzy do takich rzeczy po prostu nie dopuszczają. Którzy wyrażają otwarty, ostry sprzeciw wobec zachowań tego rodzaju.
I to narodu polskiego, który bez twórczości Iwana Komarenki byłby na pewno uboższy o wiele różnych produktów, czy twórczości, zwłaszcza jego artystycznej, niezależnie od tego, jakie ma przecież przekonania, bo nie o tym dzisiaj rozmawiamy.
Właśnie.
To wszystko, jeśli chodzi o dzisiejsze Na Zdrowy Rozum. Czekamy na Państwa komentarze. Żegnają się Mateusz Piskorski i Tomasz Jankowski.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia.